Pomysł zrodził się tak naprawdę z miłości do gór. Chcieliśmy troszeczkę te góry jeszcze bardziej przybliżyć, też pomysł zorganizowania w Katowicach festiwalu, który gromadzi miłośników gór, podróży, muzyki i poezji. Od samego rana były wydarzenia edukacyjne, na które zgromadziła się spora liczba uczniów naszych katowickich szkół. Były spotkania z podróżnikami, były wykłady z Babiogórskim Parkiem Narodowym, koncerty na małej naszej scenie, mnóstwo warsztatów z rękodzieła artystycznego.
Na naszym stoisku są filcowane owieczki z prawdziwej owcy, czyli mamy obciętą wełnę z owiec, którą filcujemy. Na podkładkach gąbki, mamy foremki drewniane, wkładamy tam do środeczka wełnę owczą i igiełkami filcujemy i każdy uczestnik takich warsztatów może sobie zabrać taką owieczkę, taki bryloczek, owieczkę na pamiątkę. <laughs> Oczywiście każdy może spróbować. Mamy dzieci z przedszkoli, które to robią, mamy starsze osoby, mamy młodzież szkolną, która tutaj była całą klasą. Każdy może spróbować.
Od pierwszej edycji mamy ratowników GOPR-u, promujemy w tej i wielu innych akcjach bezpieczeństwo, bo one jest tutaj najważniejsze i jeżeli tylko się da, to w każdym takim możliwym miejscu mamy ratowników i troszeczkę garść tej informacji przekazujemy naszym mieszkańcom.
Jest okazja do tego, żeby przybliżyć ludziom choć troszeczkę naszą działalność taką codzienną, żeby mogli dotknąć, spróbować niektórych rzeczy, których ratownicy używają na co dzień. My staramy się profilaktykę szerzyć, gdzie się tylko da. Natomiast od jakiegoś czasu w góry udaje się grupa turystów. To nawet trudno nazwać, czy to są turyści. To są ludzie, którzy wybrali się w doliny górskie, ale przedłużyli swoje spacery trochę wyżej i oni są zupełnie nieświadomi tego, co ich w górach czeka, nie są na to przygotowani i to często są niestety nasi pacjenci. Oni wcale nie potrzebują dużych problemów w górach, żeby wzywać pomoc. Oni nawet w momencie, kiedy zaczyna deszcz padać, nie są przygotowani na to, żeby sami sobie poradzić. Także nie wiem, czy to jest brak świadomości, czy też brak doświadczenia. Czasami niektórzy lubią się też uczyć na swoich błędach, to jest trochę bolesne, ale może takie nauczki jakoś ludzi nauczą. Wypadków jest naprawdę coraz więcej. Chciałoby się mówić, że jest coraz mniej, ale też statystyka pokazuje, że im więcej turystów w górach, tym więcej wypadków, a tych turystów w górach jest rzeczywiście coraz więcej. Tylko coraz więcej już tych takich mniej świadomych, mniej przygotowanych, mniej nauczonych obcowania w górach.
Między drzewami knie i tej wśród wilczych leży lalalej, mieć oczy szeroko otwarte chciej, falalej.